Siema, siema. Gramy w mapę Wica i jest fajnie. To dobra, jedziemy. Info, zobaczmy. Musisz znaleźć drewniany przycisk, który aktywuje portal do następnego poziomu. Przycisk kamienny odblokowywuje przycisk drewniany. Jest 16 poziomów i 4 rodzaje trudności. Easy, normal, hard, ultra hard. Czapkę jednorożec. <gasps> Mam jedno... Ja chcę być jednorożcem, dobrze. Totem? Co to jest totem? Nie wiem, co to jest, wyłączam to. Happy Villager? A to... Ja nie chcę, dobra. To tylko jednorożec. <laughs> Jestem jednorożcem. Właśnie, ja nie powiedziałem, to jest mapa Find the Button, czyli musimy szukać guzika. Gdzie jest guzik? Strzelawę. Gdzie jest guzior? Guzik. Pistonowe drzwi. Czyli co? Czyli co teraz? Coś zrobiłem. Ale co ja zrobiłem? Guzik? Ej, może tu się coś włącza? O! No! Ty chamie! Wygrałem? Wygrałem? O! He? Aha, już wiem. Dobra, przygłup gaming. Parkour. <laughs> Wow, dobra, ty, ta mapa fajnie wygląda. Jak ja tutaj guzik znaleźć w ogóle? To jest niemożliwe. A co się stanie, jak zginę? Czemu ja mam pochodnie? <laughs> Ja zapomniałem, że ten jednorożec ma. Guzik. O, kompu. <laughs> Jak tu mam guzik znaleźć? Widz, ty mnie wkurzasz. On jest za lawą jak nic, 100%, ja cię znam, widz. Ty go za lawą schowałeś pewnie. Muszę znaleźć najpierw kamienny guzik, potem drewniany. Ty właśnie, shadery odpalę może jakieś. Będzie śmieszniej. Może jakieś odpalę. O, dobra, jedziemy. Widz, gdzie ten guzik jest? Pisz mi albo zwalniam cię. Rozumiem. Dobra, ugaś się przygłupie. Ja już tej mapy nienawidzę. <laughs> Nie cierpię tych twoich map, widz, ale jednocześnie je uwielbiam. No naprawdę? Widzicie, jestem... To jest drugi poziom, to jest drugi poziom dopiero. Pamiętajcie. Duży mózg czas, dokładnie. Duży mózg czas. This is big, big, big brain B, B. Nie wierzę. No <laughs> i to jest easy! Dobra, teraz trzeba znaleźć ten drugi guzik. Dobra, wiem gdzie. Easy. Easy. Wcale nie przesiedziałem tutaj ile minut? 10? Easy 3 i jesteśmy w endzie, rozumiem. O, what? Co jest? Magia, czarna magia, ty. Easy. Normal 1, jedziemy. O! O! O!
Vic? Coś ty narobił. To przez shadery, prawda? <laughs> To pewnie przez shadery. Nie, to nie przez shadery, tak ma być. Dobra, włączam. Ja włączę inne, może te włączę. Dobra, te mogą być. Co to jest? Czym ty jesteś? O! Czarna magia. Co tu się wyrabia? <laughs> Ja nie wiem, jak to skomentować, to jest czarna magia, naprawdę. Vic to jest czarodziej jakiś. Jak w ogóle przenikalne bloki się robi? Ja pierwszy raz chyba na oczy widzę, nie? O, guzik. O to szybko, portal, gdzie był portal? Portal, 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 tu jest. Dobra. To jest łatwiejsze, niż mi się wydawało. O lol. Diaksy! Pani, diaksy znalazłem, panie i panowie! A! Ja teraz właśnie ogarnąłem. Ja szukam kamiennego guzika, a tu wszędzie jest kamień. Dobra, szukajcie guzika. Jak zauważycie guzik, to krzyczcie na czacie, nie? Jesteś popularny już na serwerze polskich graczy? To ja za oplucie jailbreak. Ja nie oplułem jailbreak, tylko wyraziłem swoją opinię. Ja pierwszy raz zagrałem jailbreak tak naprawdę. I pierwsze, co się dzieje, to chłop mi mówi, żebym podskoczył, skaczę i umieram. W ogóle nie tłumaczą nic nowym graczom, mam sam się domyślać. Ciekawe też. Nie ma w lawie. Wiesz co, Vic, ja ci nie za bardzo wierzę, że nie ma w lawie. Co to jest? Vic na pewno jest w lawie, okłamałeś mnie. A! Na akwenie dzieci o ciebie pytają. Nie gadaj! <laughs> Nigdy nie wiedziałem, że ludzie będą mnie rozpoznawać na serwerach, chłopie. Jakub Wielki, w tym trybie trzeba wyraźnie słuchać, tylko jak powie zakaz tego, a potem zrób to za... No ale i to wszystko, trzeba wyraźnie słuchać, a osoba, która przetrwa, nie? Ostatnia osoba przy życiu w drużynie czerwonych i tak umiera pod koniec, więc to nie ma sensu i nic nie dostaje, więc nie wiem, mi się ten tryb nie podoba, ale jak ktoś lubi ten tryb, to ja tam nie oceniam. Ale po prostu wyraziłem swoją opinię w tym filmie, pierwsze wrażenia. I jak niektórzy są źli, że wyrażam swoją opinię, to już nie wiem, co powiedzieć. Na przykład free day na następnej rundzie, czyli nie musisz słuchać blue albo wybierasz grę, jaka ma być w następnej rundzie. I to wszystko. Aha, no to trochę nudne, <laughs> nie powiem. W ścianie na tym level jest portal. Na którym level? Bo czat jest opóźniony, więc nie wiem, na którym level ty mi mówisz. Na starcie na nowym poziomie pod pochodnią. Gdzie był start? Pod pochodnią. Vic? Widać, że tu jest ten... Ja nie mogę. Znalazłem portal, ale nie ma guziora nigdzie. Jo, nie mogę. Dobra, jest portal i co z tego? Mam portal. Gdzie jest guzior? Nie wytrzymię, nie wytrzymię. Już nienawidzę, nienawidzę guzików, nienawidzę drzwi, nienawidzę fok. Kogo jeszcze nienawidzę? Wszystkiego nienawidzę, nienawidzę życia. Coś się pali? O, pożar! Vic! Pożar! Rób coś, zrób! Ja spadam.
Widzicie, co ja widzę? Wungiel. Nie, nie wungiel. Nie widzicie tego tutaj? Ja tędy przechodziłem. Ja tędy przechodziłem chyba z 20 razy, nie? No, zostaw mnie. Ja tędy przechodziłem naprawdę z 20 razy, no to jest nie fair. Od teraz bez dźwięków. Aha, dzięki. Czyli nie wiem, co się nawet stało, więc nie wiem, gdzie jest drewniany guzior nawet. Tu jest start? Ej, ja przysięgam. Ja patrzyłem tutaj. Ja przysięgam, ja tutaj patrzyłem i nie widziałem tego. Czy ten guzik się zrespił po tym, jak ja kliknąłem ten kamienny, czy on zawsze tu był? Przygłup Gaming, jedziemy, jedziemy dalej. No, ale zimno. Ale dobra, ten efekt z shaderami wygląda okropnie, nie powiem, więc wyłączam to. <laughs> Ja wiedziałem, że Vic to jest jakiś czarodziej, nie? Zobaczcie, co on mi robi. To jest mapa 2 w 1, to jest mapa parkour i find the guzik. O! Dobra, tu jest portal. Ale ja portalu nie szukam, ja szukam guzik. Gdzie ja mam tam skoczyć? Jejt! Jest pod portalem. No a gdzie? <laughs> Gdzie? Jestem tu i nic tu nie ma. No klikaj w to. No przygłupie jeden. L, no dzięki. Dobra, nawet nie skomentuję tego. Nienawidzę cię, Vic, zwalniam cię. <laughs> No i jak ja mam w to trafić niby? <clears throat> Zwalnia się miejsce na moderatora. Vic już nie jest moderatorem. <laughs> Dobra, teraz. No! <laughs> Rozwalę coś zaraz. Dobra, i teraz tak. Patrz to. Uuu. <laughs> Nie, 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 nie. Ja nie będę się denerwował na Minecrafcie, chłopie. Ty myślisz, że mam co, 2 latka? Dobra, teraz patrz to. O! Dobra, gdzie jest guzik? Drugi. Co to jest? O, magia czarna, co jest? Aha. O! Nie gadaj. Nie gadaj, że to jest na czas. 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 Dlaczego to jest na czas? Nie mogę z tej gry. Vic już nigdy... Nie. O. Przytrzymaj prawy przycisk. Myślisz, że co ja robię od początku? Myślisz, że ja klikam? Ja trzymam. Patrz, spadam i trzymam i nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Ten guzik jest nieklikalny. Ten guzik jest nieguzikalny. Nie da się go guziknąć. Jest! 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 Nie, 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 nie! Z wysokości, z wysokości, z wysokości! Szybko, szybko, szybko!
Nie! O! Powrót! Nie, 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 czekaj, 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 gdzie, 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 chwila, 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 co teraz? Powrót? Nie, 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 chwila, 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 no nie gadaj, że teraz jakiś labirynt śmieszny każesz mi przechodzić. Dobra, szybko, szybko, szybko. Znalazłem! Let's go! Gdzie jest? Koniec. To jest... Na czas? Nie wiem, czy to jest na czas. Lecimy stąd. Którędy? Tędy? Tędy? Którędy? Tędy, tędy. Szybko. Portal, portal, portal. Ja nie wiem, czy on jest na czas. Ja się śpieszę. On chyba jest na czas. Wszystko tu jest na czas. Szybko. Yeah. Przeszliśmy to przekleństwo. <laughs> Jedziemy dalej, dobra. No, normal 4, co to jest? Wow, co jest? Co? Wiem! Wiem, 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 wiem. Jezu, gdzie ten guzik był? Tutaj, nie? Tak. Już wiem, o co chodzi. Patrz to. Jeszcze raz, jeszcze raz. To jest łatwe, to jest łatwe. Tylko ja jestem po prostu głupi. Jestem słaby. Jej! Udało się! Nie! Drzwi! Drzwi! Nie wiecie co, ja to zamknę. Żartowałem, nie wiem, co zrobić, o co tutaj chodzi. Ty czekaj! Pochodnie? Widzicie? Pochodnie tam znikają. Teraz nie, ale... Poczekaj, pa, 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 pa. No to jakby się odbijają. Pa, znikają tam, nie? Niektóre. Tam mogę wskoczyć tam? Aaaa! Umieram! Umieram, umieram. O, mój mikrofon spadł, nie! Boże, dobra. To jest masakra, to jest kraksa, to jest... Aha. Czemu ja nie poskoczyłem? Ja zrobiłem takie... Ej, to... Co? Nie ma sensu, to nie ma sensu, ta gra nie ma sensu. ASMR robię odcinek, znaczy live. No skocz ty, bambusie. Nienawidzę cię, nienawidzę cię. To dzisiaj ASMR mój kanał jest. Robimy to. Uff, dobra, ale jedziemy, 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 panowie, panie, panowie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uwaga. Speedrun, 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 speedrun. Bum, bam, bam. Dobra, nie wiem, czemu ja to zrobiłem, jestem przygłupem największym, ale wracamy się tam i tak jakby nigdy nic się nie stało. Bum, bum. Patrz. Jestem lepszy po prostu od was. Ja tylko popisuję. A tak naprawdę jestem bogiem w tą grę. Teraz co mam zrobić? Mam się od slajma tamtego odbić, tak? Sna, slime, tak. Dobra, jedziemy.
No! Dobra, przynajmniej nie cofnę. <laughs> O, ta gra! Ta gra, ta gra, ta gra! Ta gra! Ta gra! Ta gra! Ta gra! Ta gra. Ta gra. Ta gra to jest jednak gra diabła. Jest! O! Nie klipujcie tego dźwięku. E? To jest dosłownie niewidzialny labirynt, zobaczcie, nic nie widać, nic nie ma. Widz, ty naprawdę nienawidzisz mnie, nienawidzisz mnie, przyznaj się. <gasps> O, ho, ho, ho! Za dobry po prostu. A, guzik, zapomniałem o guziku. O nie. Nie gadaj. Widz? Widz, nie gadaj. Nie gadaj. Gdzie jest ten guzik? Gdzie jest guzik? Gdzie jest guzik? Zapomniałem o guzikach. Gdzie są guziki? Nie gadaj, że muszę się cofać. Nie gadaj, że muszę się cofać. Tylko mi nie mów, że muszę się cofać. Guzik. O, dobra. O, dobra. Już się bałem, że będę musiał się wracać. Siema. Ja nie. Ja odmawiam przejścia mapy. Odmawiam. No co chcieli drzwi? Kto to są oni? Kto chciał drzwi? Bo ja nie. Co ja się będę bawił? <laughs> Co ja się będę bawił w jakieś tutaj gry Wica, jakieś gierki. To jest. To jest fake guzik na stówę, nie? Wy to widzicie? Patrz, jestem teraz tutaj, nie? Jestem teraz tutaj. Zrobię kółko. Jestem tutaj, nie? Ale nie było... A i teraz się wrócę. Excuse-moi? Oh boy! Oh boy. O co tutaj chodzi? Mój mózg teraz myśli. Nie za dobrze myśli, ale myśli. Ale...
Nie skomentuję tego nawet. O! Mi się bardzo mapa podoba, Vic. Vic, ja nie umiem polska. Ty postujesz te mapy na jakichś stronach, Vic? Bo jak nie, to powinieneś zacząć, bo te mapy są fajne. Muszę coś zrobić, coś, co... Zgodnie z tradycją muszę coś zrobić. Ostatnią mapę ci wysadziłem. To też muszę. Taka, ta... Z zasady po prostu. O, to, o tak, to przeklęte było, ja to muszę rozwalić. Na pewno te drzwi muszę rozwalić. Zgodnie z tradycją, dokładnie. Tradycja jest taka, że każdą mapę Vica, którą przejdę, muszę wysadzić. A, epokę kamienia. Dobra, jesteśmy w epoce kamienia, panie i panowie, ale TNT mamy. Tak już niestety jest. O, panie. Sorry, Vic, ale taka jest tradycja, musisz się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało tego live'a, bo mi się fajnie go grało, <laughs> że tak powiem. Siema wszystkim, to by było na tyle. Bye bye. Jak się kończy stream?